Hej, Mala, Mala, jesteś tu? Przecież cię widziałam. No dalej, wychodź, gdzie ty jesteś? Za jakimś krzakiem się kryjesz, nie ma czasu, szybko, muszę ci coś powiedzieć. No chodź natychmiast. Znowu ktoś mnie woła. Czy oni naprawdę nie potrafią funkcjonować sami na tej wyspie? Ciągle tylko Mala, Mala, Mala. A przecież każdy może się zająć tutaj własnymi problemami, a nie tylko ja. Wiecznie ja muszę sprawdzić, ktoś musi zdecydować, o, to może Mala, trzeba coś kupić, Mala, no i tak w kółko. No tak, ale no Mala, proszę cię, przyjdź wreszcie. Coś się stało, na wyspie pojawił się jakiś dziwny obiekt i nikt nie chce podejść bliżej. To może być niebezpieczne. Potrzebujemy kogoś, kto jest zwinny, szybki i odważny. No to, no, y, no przecież to ty taka jesteś, musisz przyjść, no chodź. No dobrze, już dobrze, przyjdę, jak mnie tak ciągle wołacie. Och, co tu się znowu stało? Gdzie jest ten dziwny obiekt, bo jakoś nic nie widzę. To na piasku mi przeszkadza. Ta plaża ma tyle piachu, że wreszcie powinno się z tym zrobić porządek. No ale oczywiście, jak ja nie każę, żeby zrobić porządek, to nikt go nie zrobi. Spójrz tam! No widzisz, widzisz? To coś jest takie różowe, jakby ośmiornica, ale ośmiornica na naszej wyspie? No patrz, co to? Oj, Nadima, to zwykła ryba. Nie wiem, o co całe to zamieszanie. Ryby się przecież zjada. Są takie pyszniutkie. A ja to w ogóle uwielbiam ryby. A ta mm, pachnie tak cudownie i świeżo, prosto z wody. Mm, mniam, mniam, już jestem gotowa na obiad. Czy ja słyszałam obiad? Obiad, juhu, doczekałam się obiadu. Wreszcie coś pysznego. No, kto dzisiaj gotuje? To ty? No co ty, ja przecież nie gotuję, mogę tylko zjadać, och, tyle pyszności, ale na pewno nie będę gotować. To kto to gotuje w takim razie? Ja chcę obiad, mam taką ochotę na coś do zjedzenia. Schrupałabym świeżego kraba. Albo nie, może jednak trochę mięsa takiego prawdziwego, może małpę. O, małpę, zjadłabym małpę. Więc to ryba? A ja myślałam, że to jest ośmiornica, a to, to ryba, najprawdziwsza ryba. I, i, I co z nią zrobimy? Wypuścimy ją do wody, prawda? Będzie wolna i będzie mogła pływać i będzie sobie mieszkać w wodzie, gdzieś w głębinach.
Czy ty jesteś nienormalna? Nie wypuścimy ryby. To nasz obiad na dzisiaj. O, obiad? No nie, nie możemy jej zjeść przecież. Może zjemy, no, liście? Owoce! Na pewno wszyscy lubią owoce. Nie możemy zjeść ryby. O, jest nasz obiad! To przecież ryba! Dzisiaj ryba! Miałam ochotę na mięso, no ale ryba, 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 będzie ryba. Będziemy to jeść, to coś cuchnie i to obrzydliwie, nie wiadomo gdzie pływało. Czy to jeszcze żyje? No jasne, że żyje. Najpierw musimy odgryźć ogon, a później będziemy zjadać mięso prosto ze środka. Będzie pysznie. Ryby są takie smaczne. Nie, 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 nie będziemy nikomu odgryzać płetwy, ani głowy, ani zjadać mięsa. Ta ryba przecież żyje. Tak nie wolno robić. Trzeba ją wypuścić do wody, a my znajdziemy sobie jakąś inną przegryzkę. Mnóstwo rzeczy rośnie na naszej wyspie. Możemy zjeść roślinę albo owoce. Zawsze się coś znajdzie. Nie możemy zjadać żywej ryby. Za dużo panikujecie. Trzeba zjeść rybę póki czas. Sama do nas przypłynęła, nikt nawet nie musiał jej łapać. Chyba że to wy chcecie się zająć gonieniem za kolejnym obiadem. A tak ryba sama do nas przyszła. Naprawdę tego nie rozumiecie? Jakie to jest szczęście! Szybko musimy przygotować ognisko i ją usmażyć. Nie, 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 nie. Musimy coś zrobić, no dalej. Ty nie chcesz jeść ryby, prawda? No powiedz, że nie chcesz. No, no nie chcę, ja nie lubię ryb. Możecie sobie sami ją zjeść. Dobrze, to znaczy, że jeden głos jest za tym, żeby nie jeść ryby. Plus mój to już są dwa głosy. Hej, żyrafa! Przecież żyrafy nie jedzą ryb. To czemu ty chcesz ją jeść tak właściwie? E, e, no, racja. Ja właściwie nie jem ryb. Masz rację, nie jadam ryb. No przecież to ryba jest wolna. Zjemy może kokosy? Kokosy, może ktoś zrzuci kokosy. Ja nawet wiem kto, ja, ja zrzucę kokosy. Mam najdłuższą szyję. No to i zostaliśmy wszyscy właściwie, yy, znaczy nie my, to ty zostałeś przegłosowana. I my wspólnie zgodziliśmy się, żeby wypuścić rybę do wody. Niech płynie, no szybko rybko, płyń! No dobrze, już dobrze. Skoro tak chcecie ocalić tą rybę, trudno, może kiedyś przypłynie następna, a teraz pora na kokosy.